Na co wydałam tysiąc czterysta złotych? Spędź ze mną vlogmas szesnasty, żeby się dowiedzieć. Dzień zaczęłam od zebrania się na trening, taki głównie na dół ciała oraz kilka ćwiczeń na brzuch. Po treningu zrobiliśmy szybkie zakupy i w domu od razu zabrałam się za śniadanie. Grahamka, masło, szynka, ser i ogórek konserwowy. I chociaż masło nie jest najzdrowszym wyborem na kanapki, to raz na jakiś czas można sobie pozwolić, a to było takie pyszne. Zrobiłam sobie kawę i usiadłam do montażu. W sumie najpierw zgrałam pliki, wzięłam prysznic, zrobiłam pielęgnację i zmontowałam film. Na obiad zrobiłam sobie jeden z moich ulubionych, mega prostych posiłków, czyli pieczone ziemniaki z twarogiem i szczypiorkiem. Ziemniaki mają mało kalorii i są sycące, więc będą fajnym produktem na przykład na redukcję. Wypiłam drugą kawę i zjadłam sobie jedno ciasteczko. W międzyczasie kurier przyniósł mi paczki, więc usiadłam do otwierania. Zamówiłam sobie lampę, żeby moje treści dla Was miały jeszcze lepszą jakość, więc koniecznie zaobserwujcie. Podczas rozkładania tej lampy przypomniało mi się, jak kiedyś co środę w pracy rozkładałam i składałam taką lampę, tylko trzy razy większą. I wiem, że tutaj jeszcze jakość nie jest idealna, ale pobawię się ustawieniami i mam nadzieję, że będzie sztos. Na kolację zrobiłam sobie omlet z jabłkiem i skyrem, herbatkę z kalendarza i weszłam na bieżnię, żeby dorobić trochę kroku. Ale miałam rozpraszacze, najpierw zostałam <laughs> przestraszona, a potem w sumie sama nie wiem, co tutaj się zadziało. Wieczorem jeszcze pielęgnacja i świąteczny film na dobranoc.